Witajcie, pamiętacie mnie? Jestem Barbie ze strasznego domu z połamanymi nogami. Lecz ja dostałam drugie życie. Jako ten piękny kucyk. My Little Pony. Ach, ach, Boże. Ojej, coś mi przypomina ta ścieżka. Przypomina wam coś, dzieci?
Tak, tak!
Może nie powinnam nią iść?
Tak, tak!
Wiem, co to jest, już mi się przypomina. To straszny dom!
Tak, tak!
A może
O nie, to wielki kucyk!
Boże, co on ze mną robi? Co to za dziura? Znaczy...
Kocham cię. Daj mi buzi, proszę.
Nie!
Pobawmy się. <laughs> Kocham cię.
Little Pony! Ale jestem piękny! Ten gangnam jest prześliczny. Och, wreszcie doszłam do mojego pięknego domku. Wejść tam czy nie? Jak myślicie, dzieci?
Nie, nie, tam czai się niebezpieczeństwo!
Ale to mój domek, kretyni! Co mam robić?
Nic nie masz robić, debulko!
O, wreszcie jestem w moim domku i jest moja piękna lampa.
Tu, tu, tu.
No i kwiatek.
Tu, tu, tu.
Telewizor.
Tu, tu, tu.
No i krzesełko.
Tu, tu, tu.
A gdzie są moi rodzice? <laughs> Gdzie?
Tutaj jesteśmy, córeńko, tutaj. To ja, twój tatuś. Tu, tu, tu.
I twoja mamcia.
Tu, tu, tu.